Monza minęło, ale burza wywołana przez McLaren nadal rozpala dyskusję w świecie Formuły 1. W sercu Grand Prix Włoch szczegół, który mógł wydawać się tylko techniczny, przekształcił się w sprawę polityczną i sportową o ogromnych rozmiarach. Wybór zespołu z Woking dotyczący odwrócenia pozycji między Oscarem Piastri a Lando Norrisem w ostatnich rundach wyścigu otworzył gorącą debatę, która nie ucichnie tak łatwo. Czy była to słuszna decyzja? Znak spójności z wartościami zespołu, jak nalegał Zak Brown, czy raczej zdrada ducha czystej rywalizacji, której fani spodziewają się zobaczyć na torze? Wszystko zaczyna się od pit stopu. Piastri, który znajdował się za Norrisem w momencie powrotu do boksów, został wezwany pierwszy na 45. okrążeniu. Ruch, który według Andrei Stelli był motywowany względami strategicznymi, pokrycie ewentualnego zagrożenia ze strony Charlesa Leclerca i przygotowanie się na możliwą czerwoną flagę lub safety car. Nic, co, przynajmniej w teorii, miało zmienić pozycje wewnętrzne, ale rzeczywistość była inna. Norris miał wolny pit stop i po powrocie na tor znalazł się za kolegą z zespołu. Nagle McLaren stanął przed dylematem: zostawić Piastri z przodu, nagradzając go za szybkość w boksach, czy przywrócić poprzedni porządek i oddać pozycję Norrisowi. Ostateczny wybór, który nadszedł w ostatnim okrążeniu, polegał na poproszeniu Australijczyka o podniesienie nogi i oddanie drugiego miejsca Brytyjczykowi. Dla Browna nie ma w tym nic dziwnego. W mediach społecznościowych CEO McLarena mówił o świetnej pracy zespołowej i szacunku między dwoma kierowcami. P2 i P3 w Monzie, kolejne podwójne podium, które wzmacnia pozycję zespołu w klasyfikacji konstruktorów i konsoliduje wizerunek wewnętrznej jedności. Ale czy naprawdę było tylko to? Czy wystarczy zlikwidować epizod jako prosty akt spójności z wartościami zespołu? Czy stoimy przed precedensem, który ryzykuje bardzo ciążyć na reszcie sezonu? Ponieważ prawda jest taka, że Norris odzyskał trzy fundamentalne punkty na Piastri, teraz dystans między nimi w klasyfikacji spadł do 31 punktów, z 8 wyścigami jeszcze do rozegrania. To nie są małe liczby. Kto zna Formułę 1, dobrze wie, że pojedyncze wycofanie, pojedyncza źle zarządzana czerwona flaga lub błąd w boksach mogą odwrócić losy mistrzostw. I jeśli dziś mówi się tylko o 3 punktach, jutro może to być 8, 12, 20. Dlatego krytyka nie kazała na siebie czekać. McLaren według wielu obserwatorów wpłynął w sztuczny sposób na walkę o tytuł mistrzowski. Walkę, która, warto przypomnieć, ma jako protagonistów właśnie Norrisa i Piastri, kolegów z zespołu, ale bezpośrednich rywali. Andrea Stella próbował stłumić polemiki. Przed mikrofonami nalegał, że nie chodziło o faworyzowanie jednego czy drugiego, ale tylko o szanowanie zasad sprawiedliwości i spójności, które McLaren ustalił razem ze swoimi kierowcami.
Sytuacja pit stopu nie dotyczy tylko sprawiedliwości, dotyczy spójności z naszymi zasadami, oświadczył. Zdecydowaliśmy zatrzymać najpierw Oscara, a potem Lando, ale z wyraźną intencją, że nie doprowadzi to do zmiany pozycji. Wolny postój Lando zakłócił tę równowagę i wydawało nam się sprawiedliwe przywrócenie wcześniejszej sytuacji. Piękne słowa oczywiście, ale czy wystarczą przekonać tych, którzy widzą w tej decyzji niebezpieczny precedens? Ponieważ Formuła 1 jest pełna epizodów, które pokazują, jak trudno kontrolować relacje między kolegami z zespołu, gdy obaj walczą o tytuł. Wystarczy przypomnieć Rosberga i Hamiltona w 2016, rywalizację, która eksplodowała w niszczycielski sposób i która ostatecznie zmusiła Niemca do przejścia na emeryturę, aby nie stawić czoła tej presji. Lub epizod Verstappena i Pereza w Brazylii 2022, gdy Max odmówił oddania pozycji pomimo wyraźnej wskazówki zespołu. W takich przypadkach koncepcja zasad zdaje się z rzeczywistością kierowców, którzy nie chcą ustąpić ani centymetra. I tak, co naprawdę mówi nam decyzja McLarena w Monzie? Z jednej strony pokazuje wolę Zacka Browna postawienia zespołu ponad wszystko, nawet ponad indywidualne interesy swoich kierowców. Z drugiej strony pozostawia otwartą ranę, która mogłaby się powiększyć z upływem wyścigów. Piastri przyjął rozkaz z profesjonalizmem, ale jak długo będzie skłonny to robić? Ile będzie ważył ten epizod na zaufaniu? Jakie Australijczyk pokłada w swoim zespole i przede wszystkim w jego relacji z Norrisem? A jeśli pozycje się odwrócą i to Lando będzie musiał ustąpić, czy McLaren będzie miał odwagę go o to poprosić? Pytania, które nie będą miały natychmiastowej odpowiedzi, ale które będą nadal palić pod powierzchnią. Ponieważ w Formule 1 za każdym uśmiechem na zdjęciu na podium zawsze jest kalkulacja, podejrzenie, nierozliczony rachunek. A w Monzie ten rachunek właśnie się otworzył. Zanim będziemy kontynuować, zapraszamy do wspierania naszej pracy. Napisz w komentarzach, co myślisz o decyzji podjętej przez McLaren w Monzie, zostaw like, jeśli podobała Ci się ta analiza i zapisz się do kanału, aby nie przegapić żadnej aktualizacji o najgorętszych wiadomościach Formuły 1. Twoje wsparcie jest fundamentalne dla rozwoju tej społeczności i motywuje nas do dostarczania Ci treści coraz bardziej precyzyjnych i angażujących. Teraz wracamy do sedna sprawy. Decyzja McLarena postawiła w centrum uwagi nie tylko wewnętrzną walkę między Norrisem a Piastri, ale także filozofię, z jaką zespół z Woking podchodzi do dynamiki wyścigowej. Zak Brown wielokrotnie nalegał na fakt, że nie chodziło o faworyzowanie, ale o powrót do pierwotnego porządku po nieprzewidzianym technicznym zdarzeniu. Jednak gdy w grę wchodzą ciężkie punkty w walczącym mistrzostwie, opinia publiczna nie zadowala się oficjalnymi wyjaśnieniami. Wielu fanów odebrało epizod jako sygnał, że angielski zespół może być gotowy poświęcić jednego ze swoich kierowców na rzecz drugiego.
Prawda jest taka, że McLaren znajduje się na niebezpiecznym terytorium, tam gdzie decyzje strategiczne stają się nieuchronnie polityczne. Każdy rozkaz zespołowy, nawet jeśli uzasadniony szczególnymi okolicznościami, jest interpretowany jako akt preferencji. Piastri udowodnił, że jest jednym z najkrystaliczniejszych talentów nowego pokolenia, zdolnym do wygrywania i walki z najbardziej uznanymi mistrzami. Norris ze swojej strony reprezentuje twarz nowoczesnego McLarena. Dorastał w zespole i jest kochany przez brytyjską publiczność. Czy naprawdę realistyczne jest myślenie, że zespół może traktować ich tak samo, gdy presja o tytuł mistrzowski stanie się nie do zniesienia? Wielu analityków podkreśliło, że ten epizod ryzykuje otwarcie wewnętrznej szczeliny. Nie zapominajmy, że za Piastri stoi Mark Webber, były kierowca Formuły 1 z długą historią rywalizacji z kolegami z zespołu i charakterem wcale nieuległym. Jest prawdopodobne, że Webber już zastanawia się nad przesłaniem, które McLaren wysłał swojemu podopiecznemu. Jeśli chodzi o Norrisa, sytuacja nie jest mniej złożona. Z jednej strony może czuć się chroniony i doceniony, z drugiej wie, że każdy wybór na jego korzyść będzie badany z podejrzliwością przez fanów i przeciwników. Porównanie z innymi epokami Formuły 1 staje się nieuniknione. Mercedes w 2016 nigdy nie poprosiłby Hamiltona o oddanie pozycji Rosbergowi za błąd w boksach. Ferrari w latach Schumachera zawsze miało bardzo jasne hierarchie, bez potrzeby uzasadniania ich przemówieniami o wartościach. Red Bull z Verstappenem wielokrotnie demonstrował, że mistrz ma wolną rękę, nawet gdy wewnętrzna dynamika staje się trudna. McLaren zamiast tego wybrał drogę spójności i zasad, ale czy będzie to naprawdę możliwe do utrzymania w długim okresie? Problem komplikuje się jeszcze bardziej, patrząc w przód. Sezon jest nadal długi, a Red Bull, choć nie dominuje jak w przeszłości, pozostaje stałym zagrożeniem. Ferrari, szczególnie na torach miejskich jak Baku i Singapur, zawsze może włączyć się do walki. Jeśli McLaren miałby znaleźć się grając o zwycięstwo z obydwoma monopostami w top 3, czy będzie skłonny powtórzyć tę samą filozofię? A jeśli stawką nie byłoby drugie miejsce, ale zwycięstwo, z 8 dodatkowymi punktami w klasyfikacji, czy spójność z zasadami nadal by się liczyła? Toto Wolff, zapytany o sprawę, użył przemyślanych, ale wymownych słów. Nie ma słusznego czy błędnego, ale ustalenie takiego precedensu może stać się trudne do zarządzania. Jeśli zespół popełni kolejny błąd, czy znowu będzie odwrócenie pozycji? A jeśli szkoda nie będzie związana z pit stopem, co się zrobi? Refleksja, która oświetla fundamentalny węzeł. Spójność przywołana przez Browna może przekształcić się w pułapkę, ponieważ każda nowa sytuacja będzie przynosiła ze sobą porównania i żądania jednolitości. Dziękujemy za śledzenie tej długiej analizy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że kochasz ten sport tak samo jak my. Nie zapomnij zostawić komentarz ze swoją opinią, postawić like, aby wspierać naszą pracę i zapisać się do kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami, analizami i najważniejszymi kulisami Formuły 1. Twój głos się liczy i pomaga nam rosnąć razem, wyścig za wyścigiem.